Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj odmiana. Witam w nie swojej kuchni, tylko żony kuchni. Czasami też się tutaj podłączam. Jak jestem sam, to lubię sobie coś takiego zrobić. Lubię czasami upitrasić, ale dzisiaj specjalnie dla Was, kochani, zrobię moje danko. Tutaj jest napisane, najlepszy tata. Dlatego, bo umiem ładne i dobre naleśniki zrobić, więc moje dzieci mnie za to lubiały. A że mamy lato, to właśnie będą naleśniki z truskaweczkami. I pokażę mój przepis, który od kilkunastu lat się sprawdza i jest naprawdę dobry. Jajka oczywiście z mojego wybiegu, jak mówiłem, pokazuję, nieoszukane, mamutowe, kurzęcie. Jak się jeść dobrze daje i zwierzakowi, to i zwierzak potrafi się odwdzięczyć. Więc zaczynamy. Dobrze obserwujcie, żebyście się nie pomylili, bo powiecie, że oszukałem. Dwa jajka, zapisać sobie, jajka dwa. Pyk. Proszę bardzo, jakie piękne żółteczka. Tylko chodzi o to, że później będę musiał posprzątać, ale dobra, dam radę. Proszę bardzo, ile jest żółtek? Jajka są dwa, a żółtek ile jest? Widać? Widać, nieoszukane. I na pewno nie są kupione. Do tego dodaję cukier waniliowy, zawsze, żeby był fajny taki zapaszek i smaczek oczywiście. Dodaję do tego trochę wody gazowanej. Najlepiej jak jest dobrze gazowana. Na oko. Dodaję do tego olej. Nie silnikowy, tylko jadalny. Pamiętajcie, ja że robię na złomie, to robię, także... Ale do jedzenia to olej jadalny używam. Dobre by było mleko od krowy, ale krów teraz nie ma. To trzeba lać z kartonu, bo bym poszedł i udoił. No i oczywiście mąka.
Jeszcze jedna rzecz. Wszyscy używają robotów, mieszalni różnych tam, jakby betoniarka, coś takiego. A ja lubię zawsze robić widelcem, pamiętajcie. Ręczna robota jest zawsze najlepsza. Jedzenie, jak jest zrobione, dłużej się robi i dokładnie, i ładniej, to zawsze lepiej smakuje. I robimy to tak. Dłużej się schodzi na pewno, ale na pewno jest smaczniejsze. Dużo ludzi mówiło, dzieciaki zawsze chwaliły, no żona też, chociaż wybredna, ale mówi dobra, mówi no dobre są, dobre. No. No i tak kręcę i kręcę i kręcę. Teraz zobaczymy. Nie, kochani, tu trzeba jeszcze troszeczkę mleczka dolać, bo jest trochę za gęste, ono musi pływać. To musi płynąć. O! To musi się tak działać. I dobra, odpalamy. Kuchnia normalna, gazowa. Nie wiem, czy bym na jakiejś innej umiał. Tutaj wiem, że na tym zrobię, więc jestem tradycjonalistą, jak to można powiedzieć. Troszkę olejku, nie za dużo. I musi się dobrze nagrzać. A ja przez ten czas dalej mieszam i mieszam. Dobra, ciasto gotowe. Tutaj już chodzi. No, ciepłe. Nie będę językiem dotykał, bo się sparzę, ale na pewno ciepłe. Smażymy. Pierwszy nie zawsze dobrze wychodzi, ale tak jest. I ta patelka jest specjalnie do naleśników. To jest, mogę powiedzieć, taka moja prywatna tutaj. W tej kuchni to moja prywatna patelnia jest. I do niej zazwyczaj się nikt nie dotyka, tylko ja. Więc zaczynamy. I tak jak mówiłem, ono musi płynąć. O! I jak są dziurki, to jeszcze lepiej. Nie mogą być za grube, cieniutkie, lepiej smakują.
Tak jak mówiłem, pierwszy to nigdy nie jest taki idealny, bo on musi dojść do siebie, więc patelka i wszystko. Trochę ruszę, ale już się rusza, już jest ok. A jak nie, to jest na wszystko lekarstwo. O. Mówią, że olej niezdrowy, cukier niezdrowy. Kochani, co teraz mamy zdrowe wszystko? Co jest zdrowe? O, uda się. Proszę bardzo. Są rumieńce? Są rumieńce. Nie liczę na wyczucie, tak po swojemu. I tak to mi wychodzi. Następny będzie ładniejszy. Może być grubszy troszkę, może być cieńszy, proszę bardzo. O, już jest super. Teraz już troszkę olejku i zalewamy. Patelnią zawsze, jak mam zalewać, to ruszam sobie o tak, żeby tłuszczyk był wszędzie i leję. O, jak jest ciasto rzadkie, to się pięknie rozprowadza. Bardzo ładnie, o, trzymam sobie nad ogniem i tak się ładnie robi. I zapach, ten naprawdę ten zapach tego cukru waniliowego. Coś fajnego. Lubię czasem sobie w kuchni porobić też. Lubię pogotować, posmażyć. Jedna pani kiedyś napisała w komentarzu, czy ja umiem takie rzeczy robić. To teraz pani może oglądać, zobaczyć. Proszę bardzo. A czy smaczne, to nie powiem, bo nie wiem. No. To inny niech oceni. O i pyk. I już jest. I następny, i następny, i następny. Mogę go przekręcić jeszcze raz. Będzie lepszy, ładniejszy będzie. Proszę. Lekka robota, przyjemna, pachnąca, miła. I następny. No tamte to takie chudsze, bo ja nie lubię takich grubych, takich tego, ale teraz zrobię już takiego pełnego. Żeby wszyscy widzieli, że nie żałuję towaru, no.
Bo jeden lubi ogórki, drugi ogrodnika córki, no różnie to jest, no. O, ten będzie już całkiem pełny. O, zobaczcie, jak to się ładnie rozprowadza. Musi być ciasto na naleśniki, musi być naprawdę rzadkie i olej musi być bardzo gorący. Wtedy ładnie się rozprowadza, to ciasto po prostu płynie na patelni. Tylko potem trochę dłużej się smaży. Ale no wiecie, czas w kuchni pracuje na korzyść smaku. Proszę bardzo. Tak właśnie smażę naleśniki. Ale muszę powiedzieć tak, no powiedziałem, że używam, robię wszystko ręcznie, ale no od tego tutaj, tego klepania, tego ciasta i tak wyrabiania przy tego, to trochę mnie ręka boli, więc truskawki zrobię blenderem. Wybaczcie, ale już ja też głodny jestem. A przyjadą, to będą głodni. Tak wygląda moje naleśniki, proszę bardzo. Pyk. I następny. I następny, i następny, i następny. I tak jak, kochani, wspomniałem, że tak robię właśnie naleśniki, ale mam swoje tajemnice też. Cukier waniliowy, wodę, olej, żeby się ładnie smażyły. Ale jak powiedziałem, że truskaweczki są, bo jest ciepło, to z truskaweczkami będą. I do tego mam swoją tajemnicę. Zawsze, zawsze, przeważnie. Natura. Kochani, to jest natura. To jest miód pszczeli, prawdziwy. Nie taki, gdzie tego miodu w miodzie jest wcale, tylko prawdziwy miód. Zobaczcie. Zamiast cukru, cukru można troszkę dołożyć, ale miodzikiem. Prawdziwym miodem. Wtedy jest smak lata. A to potem sobie z herbatką wypiję. No i jak mówiłem, blenderem sobie zrobię, żeby nie było tam nie za dużo, żeby nie było bardzo rzadkie.
Proszę bardzo. Nie za dużo, zblendowane, tak troszkę. I teraz będziemy robić sobie. Robią rulowane, takie rolki się robi, różne się robi. No. Ja zrobię w tym przypadku kopertę, bo to jest takie coś, że ten sosik lubi uciec. I zrobimy sobie taki myczek. Może być koperta. Proszę bardzo. Teraz truskaweczki na wierzch jeszcze. Truskawek nigdy nie za wiele. Wiecie o tym, że truskawka to jest pierwszy owoc, który jest, do którego bardzo tęskno każdemu. Bardzo smaczne są. Zawsze kupuję takie truskawki nie zielone, nie na pół zielone, tylko takie, żeby były dojrzałe, ciemne. I nigdy nie duże, tylko małe zawsze kupuję. Nie kupuję dużych. Z tym względem, że duże nie są tak słodkie. I jeżeli ktoś kupuje truskawki, też mogę powiedzieć, bo jak to ze wsi, to ze wsi człowiek dużo rzeczy wie na ten temat. Jak ktoś będzie kupował truskawki, to się spyta, czy to jest odmiana Zengana. Są bardzo dobre Zengany, najlepsze. No dobra, ale jogurt trochę inny będzie. I do tego, tak? O. Mały ten naleśnik wygląda, ale życzę wszystkim smacznego. Pozdrawiam serdecznie z mojej żony kuchni.